Dzień dobry, dzień dobry, witajcie widzowie. Kurczę, kamera GoPro mi się rozładowała. Chciałem dla Was ciekawy materiał dzisiaj nagrać, ale no niestety się nie udało. Żeby nie było, wracam do... No muszę po prostu wrócić do tego, że prowadzę dziennik pracy, czyli ta kamera GoPro gdzieś tam zawsze pod ręką. Jak się dzieje coś ciekawego, biznesowego, no to, no to będę Wam mógł o tym sobie nagrać, żeby coś Wam opowiedzieć. Teraz nagrywam telefonem, nie wiem jak to wyjdzie, zobaczymy. Mam tutaj wszystko poukładane, jutro już to będę wszystko rozkładał. Zobaczcie te piękne kartony. Made in China, made in China. Czyli po prostu wracam do korzeni, no bo co innego mogę robić, jak chcę się rozwijać, chcę rozwijać moją hurtownię, no to jedyne co to mogę zrobić, no to importować bezpośrednio z Chin lub też, lub też produkować. Do sprzedaży mam druciki kreatywne i te druciki kreatywne, proszę Was, koszt... tu jest ogólnie trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy sztuk. No i pomyślicie sobie, że pewnie super na tym można zarobić. No niestety tak to pięknie nie jest, ponieważ te druciki kreatywne, nie wiem, jakbym chciał sprzedać komuś na przykład z Was, no to te druciki kreatywne sprzedam Wam tysiąc sztuk za osiemdziesiąt złotych brutto. No trzeba to tak mniej więcej liczyć, że osiemdziesiąt złotych brutto trzeba, e, trzeba policzyć za tysiąc sztuk. No i teraz tysiąc sztuk podzielić powiedzmy te druciki. Ogólnie na Allegro są sprzedawane po czterdzieści. No to jakie tysiąc po cztery złote, po trzy pięćdziesiąt wychodzą, trzy pięćdziesiąt, tak? Dobrze liczę? trzy pięćdziesiąt wychodzi czterdzieści sztuk. No tylko, że tak, że jak ja mam pracowników, no to mi się ogólnie nie opłaca tego dzielić, no bo pracownik musi sobie wziąć ten drucik kreatywny, je, policzyć cztery takie kolory, cztery takie, cztery takie, cztery takie. No i koniec końców musi tych drucików kreatywnych stworzyć zestaw. No to już mu zajmuje to minutę, dwie, trzy. Jak zrobi takich zestawów powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia albo trzydzieści na godzinę, albo nawet niech zrobi, no, no nieważne, niech zrobi trzydzieści czterdzieści tych zestawów, no to trzeba policzyć zawsze, że ta złotówka, złot, złotówka brutto powiedzmy do kompletu trzeba dodać, więc koniec końców wychodzi to tyle co, tyle co w Polsce. Gdzieś tam ech, odnawiam sobie kontakty, buduję sobie gdzieś tam jakąś sieć dostaw, żeby koniec końców ziścić moje marzenie z początku tego kanału, tak jak to nagrywałem, czyli żeby gdzieś tam mój kontener raz w miesiącu wypływał z Chin bezpośrednio do mnie, żebym mógł go rozpakować, żebym mógł dla Was coś sprowadzić, żebyście mogli sobie po prostu u mnie to zlecać. No i już to się dzieje, po prostu to już się dzieje, gdzieś te towary już pomalutku się interesuję, pomalutku wyceniam, czyli no pewnie będą znowu live'y tak jak kiedyś, bo, bo jesteśmy handlowcami, sprzedawcami yy, i handlarzami, o, czyli po prostu, że jak najtaniej kupić i jak najdrożej sprzedać. No jest to oczywiste. No a kto sprzedaje najtaniej i kupuje i sprzedaje powiedzmy gdzieś tam potem drożej? No najtaniej kupuje importer, tak? Czyli najtaniej kupuje ten, kto bezpośrednio kupuje u Chińczyka. No i ja będąc hurtownią, będąc importerem, będąc hurtownią i będąc detalistą, mogę fajnie gdzieś tam w rynku zamieszać. Ja ogólnie będę sprowadzał gdzieś tam swoje produkty z kategorii handmade, tak? No czyli wszystko gdzieś tam docelowo z tego handmade'a, koniec końców. O, kamerek zakłamuje, to ma w ogóle zupełnie inny kolor. Gdzieś tam z handmade będę to wszystko sprowadzał po prostu dla siebie, pod siebie, nie? A żeby kontener uzupełnić, no to będę musiał poprosić moich widzów, żebyście wy też coś sobie zaimportowali ode mnie. Będzie to bardzo prosta sprawa. Wy przysyłasz, wyceniasz, przysyłasz produkt, jaki chcesz, jakie parametry, to, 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 ja ci to wyceniam. Jak chcesz, to bierzesz, jak nie, to nie bierzesz. I tak, tak na tej zasadzie to będzie się po prostu gdzieś tam odbywało. No bo, no bo ten kontener po prostu to wtedy najwydajniej będzie gdzieś tam. Zbuduję sobie taki malutki zespół, gdzieś tam dwuosobowy. No myślę, że dwie osoby spokojnie wystarczą, które będą gdzieś tam się uzupełniały w tym imporcie, żeby te wszystkie papiery, celników, to wszystko gdzieś tam pozałatwiać. No ale to tak naprawdę teraz jest gdzieś tam ten temat na świeczniku, no ale, ale zobaczymy, w którą to wszystko stronę tak naprawdę pójdzie. Na razie myślę tylko i wyłącznie, żeby to dla siebie ściągać, a, a potem zobaczę. Potem zobaczę. Jak to będzie fajnie szło, no to czemu by się nie rozwinąć. Nie wiem, czy już mówiłem, że akcesoria do GoPro piękne kupione na klatę piersiową, żeby kamerkę zamontować, czy tutaj, żeby na głowę, tutaj jakiś na wysięgniku coś, siup, siup, może coś tutaj gdzieś podziałam w tym temacie, żeby to jakiś fajny content Wam dostarczyć. No dobra, to na dzisiaj tyle. Miało być nagrane kamerką, ale niestety.